Cześć, z tej strony Robert, witam Was w kolejnym odcinku Overwatch. Dzisiejszym
Przygotuj się do ataku.
tematem dzisiejszego odcinka będzie nowa plansza Wieża Lijiang w nowym trybie Kontrola. Wziąłem sobie żołnierza 76, myślę, że to będzie dobry wybór. No i zacznijmy rozgrywkę.
W tych czasach wszyscy jesteśmy żołnierzami.
Okej. To jest druga plansza, która jest nowa po nowym starcie bety.
Jak na treningu. Skup się, a potem daj wycisk.
Pierwsza to jest Nepal, rodzinne rejony Zenyatty.
Cześć.
Cześć, przywitamy się, postrzelamy w piłki. Jak widzicie, moje grafiki na
5, 4, 3, 2, 1.
podłodze. Zaczynamy. Oczywiście punkt jest zaznaczony.
Żołnierz 76 melduje się do służby.
Dobrze by było to mamy przeciwnika. Oj, Reinhardt. Nie za dobrze to wróży. Nie. Było też. No, jeszcze raz. Ach, to jest. Dobra, spróbujemy jeszcze raz.
Nie jestem już młodzieniaszkiem.
Wiemy, drużyna przejmuje punkt, kontrolę i od tego momentu zaczyna się odliczanie. A Reinhardt. Musimy tu za tarczę, jak widzicie, można to zrobić. Wtedy przeciwnik nie jest odporny na obrażenia, no ale my no też nie, bo jesteśmy blisko niego. Trzeba to zrobić. To jest pewne ryzyko tak naprawdę.
Szybciej, szybciej!
A, uwaga, z tej strony Hanzo. Dobra, mamy super zdolność. Masz ty. Tutaj, a masz. A, próbujemy.
Widzę was.
Dobra. To nie ma.
Mógłbym to robić zamkniętymi oczami.
Gdzie jest? Tu jest jeszcze jeden. Ajajajaj, mało ich było ziemi. Można i tak. Idziemy. Jak widzicie, z drugiej strony też ktoś próbuje chyba się dostać. Nie ma nikogo. No już uparcie próbują z tamtej strony. Można by ich zajść z tej strony, ale myślę, że chyba lepiej nie.
Wielkiemu
O. Osłonę. Wejdźmy pod osłonę, zobaczymy. No, jak widzicie, działa to w dwie strony. Pod osłoną mogę mu zadawać obrażenia, natomiast gdyby się zorientował, że jestem z tyłu, no pewnie dużo ze mnie by nie zostało. Więc idą, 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 idą. No. Staramy się, zawsze staram się brać pod osłonę Reinhardta. Tak też nie ma szczęścia do tego
Seria dodatkowych.
ślizgu. A, dawaj, dawaj. To się już trochę nazbierało. Oj, udało się to Hanzo. O, tak, to jest drugie.
Zawaha.
No, mamy koniec? Mamy.
Wyleczcie się.
Dobra, mamy koniec. Pierwsza plansza dla nas. Pierwsza runda. Teraz runda druga. O, ktoś widzę dołączył.
Koniec opierdzielania się do roboty.
Świetny czas.
Serwus.
Zaraz cię wyleczymy. Zwiększamy szybkość! Cześć!
Dobra. Robi.
5, 4, 3, 2, 1.
Runda druga. Mamy tutaj, okej.
Druga runda.
Biegniemy. Tutaj. O, smuga. Mają 50 życia, jak widać. Prawda, tylko 50 mniej, ale aj.
Chodźcie po pierwszą pomoc.
Kurde, to. On nie. A. Nie było szans.
Walczę do końca.
Na tą chwilę przegrywamy, może tak w lewo. Zobaczymy tutaj. O, jakiś trochę. No i smuga, zobaczymy, czy będzie. No właśnie, czy będzie 2 do 0, czy będzie 1-1. Szybko się poruszam. Udało się. No, czyli 1-1. Dobra. No, proszę Państwa, mamy 20%. Spróbujmy się.
To jeszcze nie koniec misji.
O, widzę, drużyna przejęła kontrolę. I oczywiście najpierw trzeba przejąć kontrolę i dopiero wtedy rozpoczyna się odliczanie. Oj, był. O! Aj, zaszła mi od tyłu. Widziałem kątem oka coś czerwonego, ale dobra. Dawaj, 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 dawaj.
To dopiero początek.
Trzech zabitych naraz i masakra.
Seria zabitych.
Całkiem niezła akcja.
Dobra, Reinhardt. Złapimy na troszeczkę, niech leci. No to już nie żyje.
Chodźcie tutaj, wyleczcie. Ze mną wojny nie zaczynaj.
Małem do porządku.
Seria zabójstw.
No.
To dopiero początek.
Znowu Reinhardt idzie. A, się. Idzie Reinhardt. Czyżby znowu ślizg? No, powtórka.
Drużyna, widzę was.
Okej. No, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. No. Yeah.
Nikt się przede mną nie ukryje.
Dobra. Mamy 20% tylko, więc myślę, że się uda. Jeżeli czegoś nie spapramy, to myślę, że będzie. O, Reinhardt, żegnaj.
Seria zabójstw.
Liczy się tylko wykonanie misji.
A nikogo nie ma. O, jest. Para. Dawaj, jeszcze raz. No,
Druga runda wygrana.
koniec.
Zwycięstwo.
Udało się. Widzicie, całkiem gładko to poszło. Mam nadzieję, że Wam się podobała plansza. Myślę, że warto z nią zagrać.
Najlepsze zagranie meczu.
I w tą drugą też. O, mam najlepsze zagranie meczu. Zobaczymy w tym momencie. Aha, czyli to masakra. <laughs> Pani się schowała w lodem i było trzech zabitych. Na czwarty, no dokładnie. No i całkiem, całkiem przyjemna gra. No cóż, zobaczmy sobie jeszcze podsumowanie meczu. Jak widać, drugi żołnierz też całkiem niezły wynik. Myślę, że chyba zasłużył na... Nie, no myślę, że chyba zasłużył na punkt ode mnie.
Świetnie.
Dlaczego by nie? No i mamy ekran wyników. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki. Myślę, że w niedługim czasie pojawią się kolejne. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam na Facebooka, obserwujcie mój kanał. Do zobaczenia. Cześć.